Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na film z zamówieniem z Oriflame'u z katalogu drugiego. Tak się przedstawia katalog. A tutaj a, jest paczka. Taka dosyć nawet spora tym razem. Przy Was ją teraz otworzymy. Jak zwykle paczka jest zabezpieczona papierem. I tutaj mamy zawartość. I przejdziemy do omawiania, pokazywania zawartości tego zamówienia mojego. Yy, zanim przejdziemy do filmu, to bardzo bym prosiła o zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli się Wam podoba to, co robię. W ten sposób doceniacie moją pracę. Was to nic nie kosztuje, a sprawia, że mój kanał się rozrasta. Komentowanie, lajkowanie jak najbardziej. A teraz przechodzimy do filmu. Na początek mam tu dwie wody toaletowe, damską i męską. Jest to nowość tego katalogu. Jest to Eclat Amour Intensité dla kobiet, a męski to jest Eclat to Yours Intensité. Tak wyglądają mm, pudełeczka. I teraz Wam pokażę, że była taka oferta, że jak weźmiemy y, dwa flakony, oczywiście można mieszać i łączyć, kup dwa dowolne za jedynie pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Można było wziąć dwie damskie, dwie męskie, albo jedna damska, albo męska, tak jak ja to zrobiłam. Także damską otworzymy sobie i przetestujemy zapach. Jest to zapach z kategorii ambrowo-kwiatowy i nuty głowy jest to mandarynka, kwiat lipy i wanilia. Ja lubię y, wszystkie perfumy, wody toaletowe, które mają w swoim składzie, że tak powiem, wanilię. Także zobaczymy, jak będzie mi się podobał ten zapach. Tak wygląda flakonik. Zwykły, prosty, z czarną zatyczką.
Taki zwykły, prosty flakonik. O. Teraz poczekamy, aż troszkę yy, się ulotni ten zapach, bo na razie jest taki czuć alkohol. Także poczekamy chwilę. Męskiej natomiast nie będę otwierać, bo nie wiem, czy będę je sobie zostawiać, czy nie. Także męskiej nie, nie będziemy otwierać. Męska ma pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Damska ma pięćdziesiąt. I w męskiej jest to kategoria aromatyczno-fougere. Nie wiem, jak to się wymawia. I jest czarny pieprz, geranium, akord skóry roślinnej. Także ciekawy zapach. Mm. W tym zapachu Eclat Amour Intensité czuć wanilię, co mi się pod-, podoba już. I wyczuwam tu właśnie kwiat lipy. Mandarynki nie czuję, ale wanilię i lipę jak najbardziej. Bardzo ciekawy zapach. I jeszcze pod koniec filmu, jak się bardziej jeszcze ulotni ten zapach, zobaczymy, czy się zmieni, czy już zostanie taki. Dobrze. Dalej idziemy. E, tutaj mam dla klientki, e, wodę perfumowaną Eclat Nuit dla niego. Teraz w katalogu jest promocja osiemdziesiąt złotych, bez grosza oczywiście, yy, w katalogu. Oczywiście wszystkie konsultantki mają, y, od drugiego katalogu weszły zmiany, y, i nie ma już stałego rabatu minus dwadzieścia procent, tylko minus dwadzieścia trzy procent. Także jakbyście chcieli się zapisać, to w opisie będzie link i wtedy dołączycie do mojego zespołu. A jeżeli nie chcecie, y, dołączyć do zespołu, a tylko raz na jakiś czas zamówić, y, kosmetyki, to też w opisie będzie link do mojego sklepu, gdzie będziecie mogli złożyć zamówienie i, y, paczka wtedy przyjdzie do Was. A na pierwsze zamówienie, teraz w katalogu drugim, y, dla pierwszych klientów, jak pierwsze zamówienie złożycie za minimum sto siedemdziesiąt pięć złotych, macie minus dwadzieścia złotych rabatu na dzień dobry. Także fajna oferta. Woda toalet, y, perfumowana dla klientki.
Tutaj mam taki zestaw kremików Tender Care. To też zamówiła klientka. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak wygląda pudełeczko. I te kremiki kosztowały trzydzieści osiem złotych, bez grosza. I tak wygląda ten zestaw. Jest Tender Care ten uniwersalny, Tender Care zielone jabłuszko i Tender Care czarna porzeczka. Te kremiki są bardzo fajne, ja je cały czas używam. Także one są wielofunkcyjne, do ust, na suche miejsca na ciele. No po prostu uwielbiam. Nawet jak byłam chora i no wiadomo, często ten nos wycierałam, bo miałam katar, to tutaj miałam takie aż czerwone skórę i no podrażnioną. Posmarowałam sobie tym Tender Care i na drugi dzień już skóra była o niebo lepsza. Także no polecam te kremiki. Dalej teraz już nie ma, że od stu punktów jest darmowa wysyłka. Tylko w danym katalogu jest wybranych kilka mm, produktów, które zwalnia, jeżeli je wybierzemy, kupimy, to zwalniają nas z opłaty za przesyłkę. Także możemy mieć powiedzmy zamówienie za pięćdziesiąt złotych, ale w tym będziemy też mieli y, ten produkt zwalniający za dostawę i także nie musimy mieć już teraz stu punktów, tylko jeśli wybierzemy dany produkt, to wtedy nie płacimy. Ja y, wzięłam sobie zapas y, płynu do higieny intymnej Feminelle Refreshing, dwadzieścia złotych taki wkład, tu jest trzysta mililitrów, do tego jeszcze zniżka konsultancka, także polecam. Te płyny do higieny intymnej są bardzo dobre, nie uczulają, nic się nie dzieje, także lubię je. Tutaj mam zapas y, szamponu intensywnie regenerującego Duologii. Tu jest pół litra za czterdzieści pięć złotych. Y, to zamówiła moja klientka, także taki zapasik szamponu. Wiadomo, taki zapas bardziej się opłaca niż ten mniejszej pojemności. Tutaj mam peeling do twarzy Love Nature i to jest ten z orzechami y, laskowymi. Także pięćdziesiąt mililitrów. To też moja klientka już kolejny raz zamówiła. Bardzo jej się spodobał ten peeling, także na zapas. I on kosztował około piętnaście złotych, jeśli się nie mylę, albo szesnaście. Dalej mam Tusz do rzęs, to jest ten mój ulubiony z The One Lash Extension. On ma taką wygiętą szczoteczkę, jak ja to nazywam, taką bananową, tradycyjną. To zamówiła sobie moja klientka. Bardzo polecam ten tusz. Bardzo wydłuża rzęsy. Może ich nie pogrubia, ale jest mega wydłużenie, także polecam. Wiadomo, na początku trzeba się nauczyć obsługiwać tą szczoteczką, ale jak się już y, nauczy, to już jest y, fajnie. dwadzieścia trzy złote ten tusz. Tutaj mam dla klientki żel pod prysznic dla dzieci truskawkowy. No, nazwany jest dla dzieci, ale dorośli też mogą się nim myć. dwadzieścia jeden złotych żel. Dalej tutaj też klientka zamówiła taką szczotkę myjącą. Yy, nie mogę jej otworzyć, bo nie ma takiego zamknięcia. Tutaj zdejmujemy taką zatyczkę, wlewamy trochę żelu i myjemy się po prostu taką szczotką. Ta szczotka coś koło dwudziestu chyba trzech złotych kosztowała, także fajna. Dalej mam, w tym katalogu wchodzi nowość, trzy tak jakby rodzaje zapachów żeli pod prysznic z Love Nature. I tutaj mam yy, o zapachu po prostu jabłuszkowym. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, taki żel. Ja sobie zamówiłam. I tu jeszcze mam dwa inne, to są już dla klientek. Także te dla klientek odstawiam. One kosztowały piętnaście złotych. Ja tutaj jeden otworzę przy Was i yy, powąchamy sobie jego. O, wszystkie żele mają właśnie takie zabezpieczenia. Mm, ale pachnie takim świeżym jabłuszkiem czerwonym. Naprawdę, nie jest sztuczny zapach. No mega. Świeże po prostu takie jabłuszko, jak przekroicie i ten zapach taki. No super. No mega jest ten zapach. Jestem nim zachwycona. A żel jak to żel, wiadomo, pewnie myje, pieni się i super. Ale zapach jest genialny. Następny jest yy, aloesowy żel pod prysznic. Też z Love Nature, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Też jest ten dla mnie. Otwieramy.
Tak, czuć to jest właśnie aloesowy zapach. Czuć ten aloesowy. Taki odświeżający. No fajny. Odświeżający zapach. Też piętnaście złotych. Super. I jeszcze trzeci rodzaj, ostatni. Dwie sztuki, jedna dla mnie, druga dla klientki. I też otworzymy ją. Zobaczymy, to jest zapach ananasowy. Także ciekawa jestem. Jaki świeży zapach ananasa. Nie, no jestem zachwycona. No po prostu taki świeży zapach ananasa. No mega. No super. Ja bałam się trochę, że to może być taki sztucznawy zapach, ale to jest dosłownie świeży ananas. Świetnie. Jestem po prostu zachwycona. Super. Dalej mam tutaj taki zestaw do manicure. I tu jest pilniczek, widzę, nożyczki do paznokci. Dwa pilniczki chyba. Takie do wycinania skórek i obcinaczka. Taki zestaw. Nie mogę go otworzyć, bo on jest nie dla mnie, dla klientki. trzydzieści trzy złote taki zestaw. Bardzo fajny. Jak ktoś potrzebuje. Nieduże, akurat y, idealne na wyjazdy na przykład. Spakować do kosmetyczki. Także ciekawe. Tutaj mam o, yy, próbkę zapachu Miss Giordani Floral, ale mi wypadł zapach gdzieś, bo jest pusta karteczka. Dobra, poszukamy, może gdzieś tam jest, znajdziemy. Dalej mam tu dwie próbki y, szamponu z Duologii przeciw wypadaniu włosów. dziesięć mililitrów ma taka jedna próbka, dwa złote za taką saszetkę. Także y, klientka zamówiła na spróbowanie. Polecam, jak chcecie sprawdzić, czy będzie Wam pasować, czy nie, to jak najbardziej. Y, tutaj Wam nowość, szminkę do ust z The One. Ekstra kolor, ekstra nawilżenie, ekstra usta. Coś takiego. I właśnie mam nawet ten odcień Smart Red.
I yy, ta szminka trzydzieści cztery złote. Próbujemy delikatnie otworzyć, bo ona jest nie dla mnie, tylko dla klientki. Zobaczymy, czy mi się uda otworzyć, żeby Wam pokazać. O, udało mi się. Tak wygląda opakowanie. A tak wygląda kolor. Nie wiem, czy w kamerze będzie widać, że ta szminka ma na wierzchu takie wytłoczki z The One. Także taki czerwony, intensywny kolorek. Pomadka nawilżająca. O. A tutaj tak wygląda kartonowe opakowanie. Także ciekawa szmineczka. Dalej tutaj mam... Aha, to dla mnie jest. To otworzymy. Jest to... Przychodzi w takim woreczku foliowym. Taki zestaw mm, gąbeczek do makijażu w pudełeczku. I dwie gąbeczki, jedna ciemnoróżowa, druga jasno-różowa. Yy, z okazji walentynek taka seria jest. I te gąbeczki dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, słodkie to jest. Gąbeczki, wiadomo, przydają się zawsze. Także to jest przewiązane. No ciekawe. Także taki. Jeszcze z tej serii walentynkowej było. Tylko ja już tego nie zamawiałam, bo u mnie, tak wam pokażę, kredki takie. Cień w kredce. Także z jednej strony jest, yy, widzę brązowy, taki ciemnobrązowy kolor yy, jako kredka, a z drugiej jest właśnie ten cień. Ale u mnie mm, cienie w kredce się nie sprawdzają, więc ich nie zamawiałam, nie ryzykowałam. Jedna kredka taka dwadzieścia cztery złote, do wyboru są cztery odcienie. Także tutaj mamy jeszcze lustereczko w kształcie serduszka. Też dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak ktoś potrzebuje, to jak najbardziej. Tutaj właśnie te gąbeczki są.
I y, lakiery. Cztery nowe odcienie. Ja sobie zamówiłam no taki kolor nudziakowi, nudziakowy, <laughs> przepraszam, za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Już Wam go pokazuję. Tak wygląda ten kolorek. Taki naturalny, neutralny kolorek. Takiego jeszcze nie posiadam. A w denku, które niedługo będzie, pokażę Wam właśnie, że zdenkowałam dwa lakiery, więc sobie pozwoliłam jeden kupić kolor. I to jest to Astest Marshmallow. pięć mililitrów taki lakier. Także fajne te lakiery są i są trwałe. No oczywiście mydełka. Dalej mamy teraz nowości na walentynki. Krem do rąk i mydło w kostce w kształcie serduszka. Jest to soczysty koktajl musującego akordu różowego szampana, świeżej truskawki i delikatnej wanilii. No ciekawy zapach. I y, tych mydełek mam pięć sztuk, z czego jest jedno dla mnie, a jedno dla... a reszta jest dla klientek. Mydełka oczywiście mają kształt serduszka, siedemdziesiąt pięć gramów, także pięć sztuk takich mydełek i te mydełka są po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, one mają taki kształt, to mydełko, także ciekawy. No i dwa kremy do rąk. Jedno jest dla mnie. Zaraz sobie otworzymy. siedemdziesiąt pięć mililitrów pojemność. Mm. Taki zwykły krem. Czuć właśnie tutaj coś musującego. Te truskawki, szampan. Ale wanilii jakoś tak nie czuję. Ale taki inny zapach jest. No ja te kremy lubię w dużych ilościach zużywam teraz w okresie zimowym, także przydadzą się. I te kremy były, są po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Co tutaj jeszcze mamy? Dwie próbki podkładu odmładzającego serum i S P F-em dwanaście i ochroną przed U V.
W odcieniu Porcelain Warm i Light Ivory Neutral. Te próbki były po dwa siedemdziesiąt pięć za sztukę. trzy mililitry jest w jednej próbce, także wzięłam na spróbowanie. Ja taki y, podkład odmładzający z Giordani Gold y, właśnie mam teraz, używam obecnie. Nie, mineralny, przepraszam, ale odmładzający w innym kolorze jakimś, nie pamiętam, musiałabym zerknąć. Mam, a tu jest jakaś nowsza wersja, nowa formuła, także zobaczymy, przetestuję i w następnym katalogu będzie można kupić pełnowymiarowy produkt. Przetestuję, zobaczymy, czy się zdecyduję. O! Znalazłam tą próbeczkę zapachu Miss Giordani Floral. Tej właśnie, o, karteczki. Tutaj mi wypadło. I w nutach głowy jest tak, ogółem y, zapachu jest neroli. Uwielbiam ten zapach neroli. Jak jest neroli w jakichkolwiek gdzieś kosmetykach, perfumach, to, to, to ja wiem, że to jest mój zapach yy, i będzie mi to pasować. Także tu jest neroli, jaśmin, tuberoza, piwonia i liang liang. Mocno kwiatowy zapach, jak zresztą sama nazwa mówi, Floral Miss Giordani. Także no, ciekawy zapach może być i to jest nowość właśnie kolejnego katalogu. Czekajcie, tu sobie posmaruję. Mm. Już kocham ten zapach. Przez to neroli czuję ją. Ja po prostu wszędzie wyczuję ten zapach. Ale czuć właśnie i jaśmin, i to liang liang. Mocno kwiatowy zapach. Jak ktoś nie lubi takich zapachów, to nie polecam. Dosyć intensywny. Zobaczymy, jak tam w ciągu używania, w ciągu dnia, jak się ten zapach będzie utrzymywał, ale no piękny. Na pewno go kupię. A teraz jeszcze tutaj powącham to Eclat Amour Intensité. Ten zapach. Hmm. Już się teraz zapach zmienił. Już teraz tej lipy tak nie czuję. Delikatnie. Bardziej czuję właśnie już tą wanilię. Super. Podoba mi się. I ten zapach jest taki delikatniejszy. Nie jest taki mocniejszy jak tu.
Delikatniejszy zapach, taki ładny, kobiecy, ale delikatny, nie taki chamski, nachalny, także na co dzień jak raz. I jak sama nazwa mówi, to też jest woda toaletowa, no to ona nie będzie też jakoś super wybitnie mocno pachnieć, bo wiadomo, wody toaletowe mają mniejsze stężenie tych y, zapachów niż woda perfumowana, a już perfumy to już w ogóle. No ale tutaj mam torebki papierowe do pakowania zamówień klientkom. Aha, i ostatni raz już w tym katalogu można odebrać produkt taniej z klubu super sprzedawców. Było tam do wyboru kilka rzeczy. Były, które już się powtarzały, które ja już właśnie miałam i nie chciałam kupować po raz kolejny, ale była jedna rzecz nowość. Jest to maseczka na noc z Novage. Intensywnie tak jakby regenerująca. Tak, intensywnie regenerująca maseczka na noc Novage. Omijać okolice oczu, nie spłukiwać, czyli po prostu taką maseczkę zakładamy na noc i idziemy z tym spać. Nie wiem, ja jeszcze takich maseczek typowo na noc yy, nie miałam, ale nie wiem, czy się u mnie to sprawdzi, bo ja no niespokojnie śpię i cała poduszka byłaby uświniona w tej maseczce. Także nie wiem, chyba że jakoś bardzo cieniutką warstwę i ona mi się wchłonie. To może, może. Także o, wzięłam na spróbowanie za trzydzieści dwa złote taka maseczka, pięćdziesiąt mililitrów, tak, pięćdziesiąt mililitrów. Także jestem ciekawa, przetestuję i zobaczymy. No i dalej tu już mam katalogi. Tak wygląda katalog następny. Wiosenny, w pełnym rozkwicie. No po prostu wiosenny katalog. Tu już na Dzień Kobiet. Także ten zapach nowy jest wydany, tak jak mi się wydaje, że właśnie na Dzień Kobiet. Super, fajnie. No i tutaj mam już fakturę i pudełko jest puste. Napiszcie mi w komentarzach, co wy zamówiliście, czy dopiero będziecie zamawiać. Yy, ja wam pokazałam.
Co mogłam, to pokazałam, co nie mogłam, no to nie pokazałam, ale tak się przedstawia moje zamówienie. Także napiszcie mi w komentarzach, czy coś zamawiacie, czy nie, czy Wam się podoba to, co Wam pokazałam. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie jak najbardziej. Na trzysta subskrypcji będzie kolejne rozdanie, także zapraszam. A na dzisiaj Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia. Cześć!